Różne znaczenia ważnego słowa wheel. Krzysztof Sarnecki, Quest for English. Słowa polisemantyczne to takie, które przyjmują różne znaczenia w zależności od kontekstu oraz też formy gramatyczne. Dzisiaj słowo to wheel, a wheel, the wheel. No, czyli takie najprostsze znaczenie koło. Popatrzmy się na pierwszy przykład. Na razie będziemy mówić o rzeczowniku. The wheel began to revolve. The wheel began to revolve. Pierwsze słowo began. Czasownik nieregularny ma trzy formy. Begin, began, begun. Jeżeli began, to znaczy jest to czas przeszły prosty. W sixpacku trójeczka. Zaczęło i słowo jest to revolve. Łatwo będzie zapamiętać, że wheel revolves, czyli obraca się. Ale powiem Wam jeszcze jeden przykład na to, że będziecie pamiętać, co to znaczy słowo to revolve. Kiedy wchodzimy do jakiegoś biurowca eleganckiego lub na przykład często do banku, to są takie obrotowe drzwi lub do centrum zakupowego. Bardzo często są obrotowe drzwi. To są drzwi, które nazywają się revolving door. Revolving door, czyli drzwi obrotowe. A słowo rewolwer? Revolver? Bęben obrotowy. No i jest łatwo zakotwiczyć sobie słowo to revolve. Jakie znaczenie ma słowo the wheel? Koło, po prostu koło w samochodzie, w rowerze. Inny przykład. Many people around here have four-wheel drives. Many people around here have four-wheel drives. Co to znaczy? Wielu ludzi w tej okolicy posiada pojazd z napędem na cztery koła. Four-wheel drives. Okay? I co to oznacza? No, słowo four-wheel to znaczy cztery koła, czterokołowy na cztery koła. Four-wheel drives. Jak to będziemy tłumaczyć? No, najnormalniej w świecie mowa jest o kołach. Tak a propos podam Wam pewną informację ciekawą. Jest taki zwrot dotyczący samochodów. Niektóre samochody mają napęd all-wheel drives. All-wheel drives. Jaka jest różnica między four a all? Okazuje się, że all-wheel drives to jest taki napęd, w którym Napęd jest na cztery koła, ale nie jest równorzędnie rozłożony. Dwa te najważniejsze mają napęd, a te dwa pozostałe mają na przykład 10-15%, włącza się to wtedy, kiedy to jest potrzebne. Natomiast four-wheel drives to jest rozkład równomierny na wszystkie cztery koła, który oczywiście też w nowoczesnych samochodach rozkłada się w zależności od tego, jaka jest potrzeba, bo komputer tym rządzi także. To taka ciekawostka. Różnica all-wheel drives a four. Jak jest four, to znaczy, że wszystkie koła mogą dostać power, czyli moc taką, jak jest potrzebna w danym momencie samochodowi. W związku z tym wiadomo, że to jest lepszy układ four-wheel drives. I mamy słowo na cztery koła, four wheel. Kółko, kółeczko to kolejne znaczenie. Gdzie? W maszynie jakiejś. Bo możemy rozumieć koło jako to, na którym jeździmy, ale też koło w maszynie. Posłuchajmy. She has a bicycle with two additional wheels. She has a bicycle with two additional wheels. Ona ma rower z dwoma dodatkowymi kółeczkami, więc te koła, no to nie będą rozumiane jako te koła. I w języku angielskim nie powiemy, nie ma słowa kółeczko, tylko dalej powiemy wheel, ale będziemy je tłumaczyć z kontekstu, bo wiadomo, że są te dodatkowe, tak żeby prawdopodobnie dziecięcy rower, że można było jeździć. Tak a propos, nie polecam, aby dziecko uczyć w ten sposób. Lepiej dziecku dać taki rowerek bez pedałów, żeby się podpierało nóżkami, bo się szybko nauczy później jeździć. Tak a propos. Ale to na kanale Krzysztof Sarnecki taki film jest nagrany. Zapraszam do tego, żeby sobie posłuchać na temat prawa Pareto i koncentracji, prawa koncentracji na odpowiadaniu na pytanie, jak szybko się czegokolwiek uczyć. To taki dodatek. Popatrzmy na kolejny przykład. Te przykłady nam pomagają. I teraz uwaga, pamiętajmy, że pod tym filmem znajdziecie Państwo, znajdziesz link, dzięki któremu możesz sobie ściągnąć ten materiał, który teraz przedstawiam. W związku z tym teraz skupiaj się na tym, co mówię, a później sięgnij po ten materiał, jest on bezpłatny, jak sobie powtórzysz, utrwalisz sobie to wszystko i będziesz później intuicyjnie czuł, czuła to słowo i użycia tych słów. Ten drugi przykład. This mechanism is missing one wheel. This mechanism is missing one wheel. Dobrze powiedziałem? Źle, specjalnie. Bo teraz popatrzcie się Państwo. Mamy dwa słowa. Is missing albo missing. Missing. Tam jest literka I. Polska. Jak się pojawia pojedyncza literka I, to tak jakby jej nie było. Missing, missing. Ale drugie słowo jest wheel, a nie will. Bo jak powiesz will, To oznacza to, jak nasz Willy w czasie przyszłym. Will i dlatego się czyta will. Ale tu mamy słowo wheel, 2E. I teraz chciałem zaznaczyć, że słowo wheel za każdym razem musimy wymawiać wheel. Oczywiście jak powiemy źle, ale w kontekście będzie umieszczone, ktoś się domyśli. Natomiast może to być mylące. W związku z tym poćwiczmy sobie wheel, wheel. To i jest właśnie takie polskie. Ono jest takie wydłużone, mocne, szerokie. Tak byśmy powiedzieli. A więc the mechanism is missing one wheel. Missing wheel. To znaczy brakuje temu mechanizmowi jednego i przetłumaczymy kółeczka, takiego trybiku, prawda, byśmy to przetłumaczyli. W rozumieniu nie jednego koła, no po polsku nie powiemy brakuje temu mechanizmowi jednego koła, tak, no w zegarku na przykład, tylko jednego kółeczka, tak to będziemy rozumieć. Kolejne znaczenie, dosyć zaskakujące, ale logiczne. Posłuchajmy takiego zdania. I want to ride my wheel. I want to ride my wheel. Jak to przetłumaczymy? Chcę pojechać, tak? Chcę pojeździć na moim kole? No to na kole ktoś jeździ? No, ktoś mógłby powiedzieć, no są takie teraz urządzenia, że jest takie siodełko na jednym kole. Ale nie, tu chodzi o rower jak najbardziej. I w takiej potocznej rozmowie tak się mówi. I want to ride my wheel. Czyli chcę pojeździć na moim rowerze. Kolejne użycie. Can I borrow your wheel? Can I borrow your wheel? Czy mogę pożyczyć, uwaga, od ciebie? Dlaczego? Mamy dwa słowa w języku angielskim. To borrow i to lend. I o co chodzi? Słowo borrow to znaczy pożyczyć od kogoś. Brytyjczyk powie borrow. Ja mówię po amerykańsku borrow. Bardzo silnie jest to A. Ono nie jest takie bardzo silne, ale jest silniejsze w kierunku A, bo to nie jest borrow, tak? Ale Amerykanin powie borrow, borrow, prawda? Ono jest trochę krótsze, ucięte. <coughs> Bo pożyczać od kogoś to jest borrow, a pożyczać komuś to jest lend. I teraz uwaga. Can I borrow your wheel? Czy mogę pożyczyć twój rower? A ktoś zapyta, why? Ha? Someone stole mine. Steal, stole, stolen. Someone stole. Ktoś ukradł mój. Mine. I teraz uwaga. Dlaczego użyłem słowa mine? Bo jest na końcu. A jeżeli byłoby my wheel albo my bicycle, to wtedy będzie my. Ale jeżeli ja powiem this bicycle is my, nie, mine, bo jest na końcu. Tak samo jak powiemy hers, His jest zawsze tak samo, albo yours, czyli to z s-em, a przy my jest mine. To taka dygresja przy okazji. A więc powiedzieliśmy sobie, że the wheel to jest rower, a wheel także w takim kontekście. I proszę zwrócić uwagę, no nie będziemy od kogoś koła pożyczać, tylko wtedy będziemy to rozumieć jako rower. A teraz kolejne znaczenie, ale już także w innej formie gramatycznej. Czasownik. Prowadzić coś, co ma koła, na przykład rower. She wheeled her bike uphill. She wheeled her bike uphill. Rzadsze znaczenie, ale jak najbardziej znaczenie używane w języku angielskim. Ona prowadziła swój rower pod górę. Jakbyśmy po polsku logicznie powiedzieli kołowała, tak? Tak jakbyśmy, nie wiem, taczkę, pchali samochód, kolejna rzecz, tak? To byśmy oni kołowali. No nie powiemy tak po polsku. Tłumaczymy to prowadziła, ale nie niosła, czyli musiały się koła kręcić. Dlatego jeżeli mówimy prowadziła rower, to znaczy na kołach. Musiało się coś kręcić. I mamy takie zdanie kolejne. A grandmother was wheeling a pram while the baby was screaming. Co to jest pram? To jest wózek. Wózek a dla dziecka. Podczas gdy dziecko krzyczało. Posłuchajmy jeszcze raz. A grandmother was wheeling. Co robiła? No, to jest czwórka w naszym six-packu, czyli dwa kółeczka was, will, ing, ale czasownik to wheel to znaczy prowadzić coś na kółkach, czyli toczyć niejako można powiedzieć, prawda? No tylko, że toczenie to będzie troszeczkę inne znaczenie, natomiast chodzi o to, że jak coś się kręci, kiedy coś gdzieś przemieszczasz, no to to będzie to wheel. No i tu się pojawia pytanie, dlaczego jest użyty czas ciągły? Dlatego, że tam jest ten zwrot while the baby was screaming. Kiedy opisujemy przeszłość i opisujemy dwie nachodzące się płaszczyzny albo linię czasu. Z jednej strony działo się to, a w międzyczasie działo się to, to opisujemy. To coś tam was wheeling, a coś tam was screaming, prawda? Dziecko krzyczało, kiedy coś się tam robiło. Ok, fajnie. Teraz mamy następny przykład i znowu bardzo logiczny, teraz będzie łatwiej nam to zrozumieć. To wheel something będzie oznaczało pchać coś, ale co ma koła, czyli prowadzić albo pchać. I teraz popatrzmy się na przykład. I can't wheel this trolley. It's too heavy. Can you help me? I co to jest trolley? Trolley to jest wózek. Wózek taki na czterech kółkach, do którego na przykład wkładamy jakieś graty i pchamy. Możemy też pchać wózek na przykład inwalidzki.
Powtórzmy jeszcze raz to zdanie, bo jest trochę dłuższe. I can't wheel this trolley. Okay? Uwaga, trolley to będzie też rozumiane jako tramwaj, ale nikt nie będzie pchał tramwaju, bo to za ciężkie, więc wiadomo, że tu chodzi o taki wózek. W związku z tym I can't wheel this trolley, it's too heavy, jest za ciężki. Can you help me? Kolejny przykład. He wheeled his mother's wheelchair. He wheeled his mother's wheelchair. On pchał wózek inwalidzki jego matki. No i wheelchair, wheelchair, chair, krzesło, jakie? Kołowe, na kółkach, rozumiane jako wózek inwalidzki czy dla niepełnosprawnych. He's wheeling a heavy wheelbarrow. Co to jest wheelbarrow? No, wheelbarrow to jest nic innego jak taczka. Wheelbarrow, czyli taka beczka z kołami, można powiedzieć. I w związku z tym he wheeled, co oznacza? On ją pchał, ten wózek, czy poprzednio, a teraz pcha taczkę. A jaka ta taczka była? A heavy wheelbarrow. Dlatego o tym mówimy, bo pokazujemy tutaj, że coś się w związku z tym dzieje z tym gościem. Prawdopodobnie się trochę męczył. She wheeled a baby carriage. Ona pchała wózek dziecięcy. No i popatrzmy się. Mamy słowo pram i mamy słowo baby carriage. Częściej używane, czyli wózek dziecięcy. She wheeled. Nie muszę już tego tłumaczyć, bo to jest czasownik to wheel regularny. I wheel a trolley every day because it's my job. Ale mogę też powiedzieć I wheeled this trolley yesterday. Ok? Czyli pchałem ten wózek. No ale teraz uwaga, kolejne znaczenie. Czasownik logicznie powiązany z kołem, ale już nie kołem, które się kręci, tylko z kołowaniem. Prawda? Po polsku się mówi, o, ptak kołuje. Posłuchajmy tego zdania. I saw a spaceship wheeling above my house. I saw a spaceship wheeling above my house. Widziałem krążący nad moim domem statek kosmiczny. Prawda? Above my house. No a teraz jest pytanie, dlaczego jest użyte słowo above, a nie over? Bo above jest przyimkiem statycznym.
Czyli on tam krążył w tym jednym miejscu. Jakby było over, to gdyby leciał. It flew. I wtedy over to stąd tam. To jest linia over the rainbow. A tutaj above, ponad. Wiadomo, że on nie jest statyczny, ale biorąc pod uwagę punkt, to on się zatrzymał, ten statek. Sobie krążył, tak jakby mówimy, krążył w jednym miejscu. Kolejny przykład. A seagull was wheeling in the sky. A seagull. Kto to jest seagull? Mewa. Tam jest słowo sea. Morze. Ok? Seagull was wheeling in the sky. Wheeling in the sky. Krążyła po niebie. Po angielsku się mówi in the sky. Pamiętamy piosenkę Beatlesów Lucy in the sky? Tak? Lucy na niebie, a nie w niebie. A kolejne znaczenie. Odwrócić się, ale gwałtownie. No, tutaj już powiedzmy logika tego jest troszeczkę gdzieś uchwytna, ale jak ktoś zrobi tak, to powiemy he wheeled. Posłuchajmy przykładu. She, akurat jest she, nie he. She wheeled and hit me with her bag because she thought I was a thief. Posłuchajmy jeszcze raz tego zdania. She wheeled and hit me with her bag because she thought I was a thief. Kiedy słuchacie tego i chcecie przesłuchać jeszcze raz, powtarzajcie za mną głośno. Moja wymowa jest dosyć klarowna. I w związku z tym, kiedy wymawiacie za mną, tak zwaną metodą shadowing, wtedy rozwijacie swoje mówienie, swoje akcentowanie, ale także nabieracie śmiałości w mówieniu, bo powtarzanie powoduje, że słyszysz swój głos, czyli niejako twój mózg daje ci znać, jak słyszysz twój głos, to znaczy, że jest w porządku. Jeżeli ktoś na milcząco się uczy, a później ma coś powiedzieć, to mózg mówi zaraz, nie znam tego głosu. Dlatego zapraszam do tego, aby to robić. Jeszcze raz, powtórzmy teraz za mną. She wheeled and hit me with her bag because she thought I was a thief. Proszę zwrócić uwagę. Thought, thief. Język między zęby. Nie artykułuję, nie rozdziawiam, wyciągam języka, tylko mówię thief, thief. Wkładam lekko język między zęby, ale wkładam, no musi wystawać. Ktoś musi zobaczyć ten język. Ona odwróciła się gwałtownie. She wheeled. Odwrócić się gwałtownie. Kropka. Ok? Kolejny przykład. Don't wheel. I'm right behind you. Nie odwracaj się gwałtownie. Jestem tuż za tobą. No bo jeżeli się odwracasz, to może wprowadzić to, że na przykład, nie wiem, jedziesz na rowerze i chwiejesz się w tym momencie, przyhamujesz albo cokolwiek, tak?
Albo nie bój się, nie odwracaj się gwałtownie, nie bój się, bo to ja jestem za tobą, to ja za tobą jadę. Także nie rób tego. Kolejne znaczenie, he wheeled and started running away, co znaczy on odwrócił się gwałtownie i zaczął uciekać. A więc mamy kolejne znaczenie. Będziemy go pamiętać? Jeżeli ściągniecie sobie ten materiał i przeczytacie sobie ten tekst, będziecie też swoim okiem ogarniać ten tekst i powiecie na głos, on wejdzie w was i będziecie już swobodniej się czuć. Jeżeli spodobał Ci się ten temat, to oczywiście proszę Cię o komentarz, może masz inne jeszcze znaczenia, albo po prostu użyj to w zdaniach. Ważne jest, abyś zdobył, zdobyła sobie ten materiał bezpłatnie. Pod filmem jest link, na ekranie teraz też widzisz link, który pozwoli Ci to ściągnąć. A w międzyczasie zapraszam do tego, abyś zasubskrybował, zasubskrybowała ten kanał YouTube i przy okazji spójrz jeszcze na inne filmy. Niektóre z nich mówią o wyrazach polisemantycznych. A póki co dziękuję serdecznie. Najlepszego. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.